Cześć wszystkim, właśnie zaczyna się weekend, a ja mam dla was porcję świeżych newsików właśnie z Fortnite'a. Znajdziecie tu najważniejsze rzeczy, jakie powinniście wiedzieć, w tym na przykład nowy darmowy skin Obi-Wana Kenobiego, który wchodzi do Fortnite'a, darmowy plecak, który możecie odebrać tak naprawdę jeszcze tylko dzisiaj, no i kilka innych rzeczy na temat samego eventu, nowego sezonu, no i tego, co powinniście wiedzieć, jeśli jesteście graczami Fortnite. Także każdy teraz niech walnie subika, patrzy w górę i wpisze kodzik SayKamstar do sklepu, będzie mega, mega, mega miło i zachęcam was oczywiście do napisania komentarza, którego lajka zostawiliście, no i czy macie subika i czy macie mój kodzik. Twitter, Insta, TikTok znajdziecie w opisie, wbijajcie, a my lecimy z tematem. Muszę wam dać jeszcze szybkiego newsa, że jeśli chcecie wziąć udział i zdobyć Obi-Wana Kenobiego za darmo, to musicie mieć duo, bo evencik jest duo, także jeśli macie, wbijajcie na mojego Discorda. Zaczniemy sobie od bardzo dużego newsa, jakim jest darmowy plecak dla każdego gracza. Jedyne co musi zrobić, to po prostu odebrać sobie go za oglądanie na Twitchu. Generalnie chodzi o plecak F N C S i plecak warto odebrać, bo jest to unikatowy plecak, którego tak naprawdę jeszcze w Fortnite nie było. Plecak polega na tym, że po prostu wbijacie na transmisję F N C S na Twitchu, po oczywiście połączeniu waszych kont Fortnite z Twitchem. Robi się to w ten sposób, że logujecie się na konto Epic Games, następnie przechodzicie w ustawienia, połączone konta, no i łączycie go z Twitchem, czyli logujecie się na Twitcha, jeśli ktoś nie ma konta, to sobie tworzy i następnie będziecie mogli wejść na Twitcha i w godzinach wieczornych, jak będą streamowane F N C S-y, oglądać przez pół godziny właśnie jakąś transmisję. Ja osobiście polecam główną transmisję Fortnite'a, jest ona najczęściej top jeden, no albo po prostu jakiś polskich streamerów, pewnie Jacob będzie miał również te dropy, więc możecie wbijać, po prostu pooglądać sobie to. Generalnie jak ktoś nie ma czasu, to może sobie odpalić na, również w tle taką transmisję i po prostu po pół godzinie taki plecak dostajemy. Jak go już odbierzemy, to musimy wejść na Twitcha w zakładkę dropy, tam wyświetli się powiadomienie i kliknąć odbierz. Generalnie plecak dostaniecie od razu, no i generalnie te plecaki już nigdy nie będą wracać, są one zawsze unikalne, a teraz jest jakiś nowy pattern tych plecaków i one wyglądają naprawdę spoko, więc warto go odebrać. Ja już odebrałem go wczoraj i plecak możecie odbierać, z tego co wiem, jeszcze dzisiaj i jeszcze jutro, więc warto się pośpieszyć. Drugi super newsik dotyczy eventu i tego, co będzie się działo w Fortnite oraz jaka postać będzie odgrywała główną rolę w tym sezonie, a może i w następnym, jak i również w evencie. Generalnie chodzi tutaj oczywiście o pana Miśka. Jak wiecie, pan Misiek ma powrócić do Fortnite i ja o tym trąbiłem już tak naprawdę od ro-, od początku rozdziału trzeciego, bo widziałem go na mapie i dokładnie mówiłem, co się może wydarzyć. No jak widzicie, znowu się nie pomyliłem, no i tym razem Misiek prawdopodobnie powróci i będzie on brał udział w evencie. Event odbędzie się prawdopodobnie trzeciego czerwca, czyli w piątek w godzinach wieczornych. Następnie będziemy mieli przerwę techniczną i będziemy mieli w sobotę nowy sezon prawdopodobnie. Na generalnie odnośnie samej postaci i jaką to rolę będzie odgrywać. No generalnie pan Misiek będzie prawdopodobnie brał udział w evencie i tutaj również będzie to ważna postać z tego powodu, że z tego co na obecnie wiadomo, to na jednym z komiksów for-, Fortnite'owo X Marvelowym właśnie Misiek znajduje się na okładce tego, a jak Misiek znajduje się na okładce, to znaczy po prostu będzie coś się działo również w komiksie, no i będzie pewnie mieli tą historię troszkę połączoną.
Trzeba dodać, że event zapowiada się naprawdę ciekawie, bo leakerzy już odkopują pliki, co będzie się działo w evencie. Ja oczywiście nie chcę wam dokładnie spoilerować, ale z tego co zaczyna być wiadomo, to naprawdę jest grubo, a jeszcze do eventu zostało po-, tak naprawdę około dwóch tygodni, więc jeszcze pewnie się dużo pozmienia. Urządzenie jest również na mapie. Ja osobiście obstawiam, że dużo lokacji zostanie zmiecionych, między dwie a trzy, cztery lokacje, no i że zmieni się po prostu mapa w nowym sezonie, bo ostatnio zmian na mapie mieliśmy naprawdę mało, więc będzie to idealna po prostu chwila, żeby coś takiego zrobić. Oczywiście również może powrócić potwór, który podobno znajduje się gdzieś pod mapą i w tym momencie wydaje dziwne różne dźwięki i również mogą powrócić klombo, aczkolwiek to chyba nie jest część eventu, które też znajdują się pod ziemią, w takich właśnie górkach z piaskiem. Jeśli ktoś przychodzi, to czasem klombo wypuszcza swoje powietrze i robi takie mini właśnie jakby tornado, także jeśli ktoś na przykład widział takie dźwięki śmieszne, słyszał, no to właśnie to jest klombo, który siedzi pod ziemią. A jeśli jesteśmy przy nowym sezonie, to też muszę wam dodać, że zaraz wychodzą komiksy właśnie z Marvela, wychodzą one na początku czerwca, czyli idealnie jak startuje nowy sezon i to potwierdzam tą współpracę kolejną. No i również warto dodać, że pierwszy skin, który będziemy mogli zdobyć za darmo z komiksów, będzie z tego co wiadomo powiązany z Spider-Manem. Spekuluje się, że może to być na przykład Miles Morales, ale będziemy mieli również kilka innych komiksów, które też będą miały darmowe rzeczy i generalnie zebranie wszystkich komiksów będzie dostawać jakiś unikalny skin, więc na pewno będzie to ciekawa opcja, aczkolwiek te wszystkie rzeczy podobno mają być dostępne w późniejszym terminie, no, normalnie do zakupów w sklepie, na przykład z kodzikiem SayKamstar. Kolejnym newsem, który może się odbyć w Fortnite, jest powrócenie jednej z mega O G lokacji, jaką jest The Block, jaką jest Podium. Jeśli ktoś grał od początku Fortnite, to nie kojarzył, kiedyś była taka lokacja, gdzie co tydzień, czy tam co jakiś czas, mieliśmy nową lokację na niej, czyli takie duże podium i było ono projektowane przez graczy na trybie kreatywnym. No i właśnie bardzo możliwe, że podium powróci gdzieś na mapę. Dlaczego? Dlatego, że twórcy Epic Games powiedzieli, że ma pojawić się kreatywny dwa zero za jakiś czas i właśnie leakerzy od razu połączyli to z powrotem tego właśnie podium, jakoby powróciło i gracze znów mogli stawiać tam swoje lokacje. Plusem tej lokacji było to, że zawsze te lokacje były mega przesadzone, po prostu gracze tam pchali mega dużo ammo boxów, mega dużo skrzynek i były one po prostu mega mocne, także nie dziwcie się, jeśli na przykład w przyszłym sezonie coś takiego powróciło. Również trzeba powiedzieć o większej współpracy z Star Warsami, no bo jak wiecie, teraz Fortnite szykuje Obi-Wana Kenobiego, który będzie teraz do zdobycia, a dokładniej już jutro. Generalnie Obi-Wan Kenobi trafia do Fortnite'a i będzie można go sobie zdobyć, ale oczywiście nie również go w późniejszym terminie można kupić za normalną oczywiście gotówkę, za fałdolce. Jeśli komuś się nie uda się na przykład go zdobyć, granie o samym Obi-Wanie Kenobim, no to sprawa wygląda następująco. Z tego co wiadomo, trafi on do Fortnite'a, a następnie trafi Luke Skywalker, a żeby zdobyć go za darmo, no to oczywiście mamy teraz szansę w niedzielę o godzinie piętnastej. Co musimy zrobić? Generalnie będzie potrzebować duo, bo jest to event duo, także wbijajcie na mojego Discorda, żebyście po prostu mieli z kim zagrać. Generalnie chodzi oczywiście tutaj o turniej, który się odbędzie o godzinie piętnastej, ma odbyć się turniej, potrwa trzy godziny i będzie trwał aż do osiemnastej. Następnie tysiąc dwieście pięćdziesiąt drużyn duo wygra po prostu tego skina. Generalnie jest czy turniej z budowaniem, czy bez, prawdopodobnie będzie z budowaniem.
Aczkolwiek będzie ze śmiesznymi rzeczami, z tego co wiadomo, według regulaminu pojawią się na przykład blastery, na przykład pojawią się właśnie miecze świetlne, czyli te rzeczy, które były właśnie ostatnio w grze ze Star Warsów. Jest to tyle spoko, no że turniej będzie raczej taki bardziej for fun, czyli taki dla zabawy, mniej dla tryhardów, więc warto spróbować swoich szans, no po prostu są naprawdę duże. Generalnie sam turniej oczywiście będzie przeprowadzony w takiej formule jak zawsze, czyli bardzo dużo punktów za placement, za wina macie około dwadzieścia pięć punktów, za killa jeden, no i generalnie musicie grać pod wina, pod kampienie, no i na przykład taka ciekawostka, że ostatnio na turnieju wygrały na przykład osoby z kina, które miały poniżej pięciu killi, także jest to mega ciekawe, bo był, widziałem nawet drużynę, która miała cztery kille i normalnie wygrała skiny, więc jeśli ktoś mówi, że na przykład jest nowy i nie idzie tego wygrać, no to po prostu jest to nieprawda, bo każdy ma szansę, wystarczy tylko dobrze kampić i zgarnięcie. Ja osobiście muszę się wam pochwalić, że w tym sezonie wygrałem wszystkie turnieje o skiny, no i generalnie zgarnąłem trzy skiny za darmo, więc jak najbardziej to działa, nie jest to żaden scam, no i polecam każdemu spróbować swoich sił, no bo jak mówię, jest na pewno fajna przygoda i od razu zastrzegam, że być może coś z tych informacji, które wam podałem odnośnie samego turnieju, może się zmienić. Dlaczego? Dlatego, że niestety Fortnite te turnieje robi bardzo z małą odległością czasu, czyli on po prostu zapowiedział wczoraj w nocy ten turniej, no i dzisiaj ja dla was nagrywam materiał, a w niedzielę ten turniej już się odbywa. No i Fortnite ma to do siebie, że często po wprowadzeniu turnieju do gry na przykład zmienia jakieś zasady, na przykład godzinę, na przykład zasady gry, więc tutaj generalnie wszystko jeszcze nie jest być może tutaj na sto procent potwierdzone, więc pamiętajcie, żeby koniecznie dzisiaj wieczorem albo jutro rano wejść do gry, sprawdzić datę, sprawdzić, czy wszystko się zgadza, no i sprawdzić, czy jest to z budowaniem, czy bez, no bo tak mówię, lepiej się upewnić, jeśli komuś zależy, no bo często było tak, że Fortnite naprawdę dzień przed zmieniał po prostu godzinę czy coś, no bo się po prostu pomylili, często również były zmieniane punktacje czy coś, czy formaty, więc tutaj miejcie to na uwadze. Oczywiście również o samym Luke'u Skywalkerze też na razie za dużo nie wiadomo, ale pewne jest jedno, że w nowym sezonie również powinniśmy mieć dużą współpracę z Star Warsami, z Marvelem, więc na pewno będzie ciekawie. Być może Luke Skywalker będzie kolejną postacią, którą będziemy mogli zdobyć za darmo. A ja wam bardzo dziękuję i pamiętajcie, by strzelić subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar, subscribe te wszystkie newsy. No i mam nadzieję, że materiał się podobał. Zapraszam was w niedzielę na streamka z turnieju i zapraszam was codziennie na streamki na tym kanale YouTube. Dzięki, trzymajcie się, cześć!